W miejscu pracy. Dlaczego warunki, w jakich pracujemy, są tak ważne i co łączy paliwożerne samoloty z ekologią już w tym odcinku? Agnieszka Molenda, zapraszam. Te wielkie maszyny wreszcie znalazły miejsce, w którym doczekają spokojnej starości. Po 10 latach zapadła decyzja. Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie musi mieć godną siedzibę. Budowa trwała 2 lata, pochłonęła 47 milionów złotych, ale opłacało się. Budynek spełnia normy energooszczędności, zadziwia kształtem, bogatą architekturą i wnętrzem. Wchodząc do środka, można poczuć się jak w hangarze. Wszędzie fragmenty samolotów, kasy biletowe, informatory i sala kinowa, w której spragnieni wiedzy o lotnictwie mogą obejrzeć stosowny film. Ale to nie wszystko. Cały budynek jest jasny, przeszklony, przez co oszczędza światło i utrzymuje stałą temperaturę. Architekci nie mieli pomysłu na muzeum. Inspiracją stała się kartka papieru, którą zginali na tysiące sposobów, aż powstało śmigło. Można powiedzieć, że pomysłodawcy muzeum odlecieli.
Budynek rzeczywiście jest bardzo nowoczesny, no, forma jest no, rzeczywiście zjawiskowa, bym powiedział, pasująca do tego miejsca. Z lotu ptaka wygląda, przypomina trójłopatowe śmigło. No cóż, jest naprawdę pięknym budynkiem, znacząca architektura w Krakowie.
Jakie rozwiązania technologiczne z zakresu energooszczędności zastosowaliście w tym budynku?
Zastosowano tutaj pompę ciepła, ale nie mamy jeszcze dolnego źródła. To będzie zresztą też rzecz wyjątkowa. Mamy tutaj studnie głębinowe, z których zasilane są wodociągi krakowskie i z tych studni, tam temperatura wody jest w granicach 10-11 stopni, chcemy podbierać zimą 1 stopień po to, żeby ogrzewać ten budynek, a latem będzie to służyło jako takie kompleksowe chłodzenie tego budynku.
Czy budynek energooszczędny generuje mniejsze rachunki?
Rachunki za ogrzewanie no, są wyjątkowo niskie z racji tego, że no, ściany mają odpowiednią izolację. Szyby również są o bardzo wysokim współczynniku, także jest dobrze.
Ma kształt odwróconej piramidy babilońskiej lub membrany czy spirali. Mowa o Guggenheim Muzeum. Nasi koledzy z zagranicy to pionierzy w zakresie zielonego budownictwa. Nie jest im straszne mieszanie form.
As a matter of fact, the use of roof windows is the most energy efficient way to bring high levels of light into buildings.
Faktem jest, że stosowanie okien dachowych to najbardziej energooszczędny sposób dostarczania dużej ilości światła do pomieszczeń. W ekologicznych budynkach należy więc połączyć wykorzystywanie okien dachowych z naturalną wentylacją.
In this building, this has been combined with a large use of natural ventilation, which ensures a good indoor climate and a healthy environment for the people who are using the
Zapewni to dobry klimat wewnątrz budynku i dobre samopoczucie wszystkim, którzy użytkują ten budynek.
Wszystko w imię zielonego budownictwa i poszanowania natury. Zielone budynki zachowują od 30 do 50% energii, około 30% wody, 39% emisji CO2 do atmosfery. Zasady ekologii coraz częściej wcielają w życie międzynarodowe korporacje, które w imię troski o swoich pracowników stawiają na budynki energooszczędne.
Czasami słońce świeci tak niewiarygodnie mocno, że nie potrzebujesz ogrzewania wewnątrz budynku, bo masz je na zewnątrz.
Sometimes during the day, the light is incredibly intense. You don't need it direct, you need it indirect.
Dzięki określonym systemom możesz sprawdzić, jakie jest natężenie światła słonecznego, jak wdziera się ono do środka, rozchodzi wewnątrz pomieszczenia i naturalnie ogrzewa.
And you can see how the sunlight is brought directly in, and the shape itself just then blends and then naturally kind of disperses into the ceiling form.
W ciągu najbliższych lat, według opinii ekspertów, nasz klimat drastycznie się zmieni. Temperatura wzrośnie, podniesie się poziom wód, a powietrze stanie się wilgotniejsze. Mieszkanie w budynkach wybudowanych tradycyjną metodą będzie nieznośnie uciążliwe. Odpowiedzią na te zmiany mają być zielone domy. W Polsce jednak moda na ekobudownictwo nadal pozostaje w tyle.
Bardzo wąska grupa klientów jest gotowa na budowanie takich domów, jednak mentalność przeciętnego Polaka nie jest zbieżna z mentalnością domów pasywnych.
Energooszczędne, dobrze doświetlone, izolowane, zapewniające bardzo wydajną wymianę powietrza, wykończone przyjaznymi dla człowieka i środowiska materiałami są szansą na normalne funkcjonowanie. Praca to jedyna przyjemność, której nikt nikomu nie żałuje. Skoro mamy jej w nadmiarze, musimy zadbać o to, by nie stała się przykrym obowiązkiem. Spotkania to poważny element naszej pracy. Czasami jednak zamiast słuchać,
Myślę, że każdy z nas miał okazję kiedyś siedzieć w sali konferencyjnej, gdzie nagle zaczynało się chcieć bardzo spać. Nie wynikało to z tego, że prelegent był nudny, tylko z tego, że po prostu stężenie CO2 jest zbyt wysokie. Rzadko kiedy się to mierzy, tak, a rzeczywiście to jest fakt.
Brakowało nam tlenu. Czujniki CO2 sygnalizują, że czas na opuszczenie pomieszczenia i kawę. Skanska Property Poland zadbała o to, by jej pracownicy byli zawsze w pełni władz fizycznych i umysłowych. Ekologiczne biuro zapewnia mniejsze zużycie energii i wysoką jakość środowiska. W budynku jest stała temperatura, nowoczesna klimatyzacja, w łazience kolejna niespodzianka.
Tu oczywiście też mamy czujnik ruchu, żeby oszczędzać.
Prysznic w pracy?
Oczywiście. Jeśli chcemy przyjechać do pracy rowerem, trzeba się gdzieś odświeżyć, zanim zaczniemy.
Meble w biurze wykonane są z materiałów pochodzących z recyklingu. Pracownicy sortują odpady. Na ścianach są informacje o tym, jakie niespodzianki związane z poszanowaniem środowiska można tu znaleźć. Za ten budynek Skanska otrzymała jedno z najwyższych odznaczeń, srebrny certyfikat LEED.
Wiemy, co znaczy biuro zrealizowane zgodnie z zasadami zrównoważonego budownictwa i właśnie w takim chcieliśmy pracować.
To przede wszystkim lepsza jakość środowiska wewnętrznego, dużo bardziej przyjazne i zdrowsze warunki pracy, a to wszystko zrealizowane z poszanowaniem wykorzystania surowców naturalnych.
Jakie rozwiązania technologiczne i aranżacyjne zastosowaliście Państwo w tym biurowcu?
Na przykład jak spojrzymy na wykładzinę w naszym biurze, w połowie wykonana jest z materiałów pochodzących z recyklingu. Mamy czujniki natężenia światła zewnętrznego. W piękny, słoneczny dzień nie ma sensu naprawdę palić oświetlenia przy pełnym natężeniu. Ono dostosowuje się do tego natężenia na zewnątrz, aby zapewnić nam komfort pracy, jednocześnie nie zużywać za dużo energii. To są takie realne oszczędności, które wpływają rzeczywiście w pozytywny sposób na środowisko.
Na świecie możemy mówić o dwóch systemach ekooceny budynków. BREEAM, zarządzanie jakość powietrza, zużycie energii i wody, niski poziom wytwarzania odpadów, zastosowanie ekologicznych materiałów oraz LEED, komfortowe warunki pracy, mniejsze zużycie energii, mały wpływ na środowisko naturalne. Inwestorzy coraz częściej zdają sobie sprawę z tego, że najemcy mają większe wymagania. Dlatego ekologiczne budownictwo staje się chlebem powszednim. Głównej roli nie odgrywają tu kwestie finansowe, liczy się odpowiedzialność biznesu za środowisko, a koszty prędzej czy później się zwrócą. Czy ekologiczne biuro poprawia efektywność pracy pracowników?
We have a strong belief that people get healthier working in a healthier work environment.
Wierzymy w to, że ludzie, którzy pracują w dobrych warunkach, są zdecydowanie zdrowsi.
Czy można powiedzieć, że inwestowanie w ekologiczne biura, budynki czy też domy jest opłacalne?
And we think over this period it will be very profitable.
Uważamy, że tego rodzaju zabiegi są bardzo opłacalne.
Like a one-off today, like an investment, we don't believe we will get more money, but we believe in the long run it will help the development and also the investors.
Na dzień dzisiejszy jako inwestorzy nie wierzymy w korzyści finansowe, ale wierzymy w to, że w dłuższej perspektywie pomoże to deweloperom i inwestorom.
Czy ta inwestycja już się zwróciła?
We need our investment to be profitable, but we also need to be green and environmental friendly.
My musimy działać tak, żeby inwestycja się zwróciła, ale musimy pamiętać o tym, by działać ekologicznie.
That's also why Kasia has been given this role.
To dlatego nasi pracownicy spełniają swoje funkcje najlepiej jak potrafią, prowadzą ekologiczne kampanie w Polsce po to, żebyśmy w przyszłości mogli powiedzieć, że jesteśmy coraz bardziej eko.
How can we push our company to be ahead of the rest of the companies in Poland, and also to be profitable and even more green in the future?
Ekologiczne budynki to prawdziwa gratka dla kadry kierowniczej. Dzięki nim spadek liczby zwolnień lekarskich może wzrosnąć nawet o 55%, a wydajność pracowników zwiększyć się nawet o 10%. Kiedy zdecydujemy się na budowę ekologicznej firmy, pamiętajmy, że najważniejsze jest dobre wykonanie.
Ważna jest tutaj kultura wykonawcza przede wszystkim, bardzo wysoka kultura wykonawcza i materiały muszą mieć bardzo dobre właściwości izolacji cieplnej. I to na każdym etapie, czy to jest pokrycie dachu, czy to są okna, otwory, czy to są stropy, czy to są ściany, czy to są materiały izolacyjne. A więc to muszą być dobre materiały, niestety dużo droższe od tych, które można w tradycyjnym budownictwie stosować.
Przedsiębiorcy mogą więc pozytywnie działać na środowisko bez zbędnego podnoszenia kosztów. Mówi się, że pieniądze szczęścia nie dają, jednak od czasu do czasu liczymy je, sprawdzamy wyciąg z konta i czekamy na pomoc bliskich nam osób. Jeżeli zdecydujemy się na poważną inwestycję, pamiętajmy, że pomoc może być tuż obok.
Zapytano liderów branży budowlanej w Stanach Zjednoczonych, czy budownictwo ekologiczne jest droższe. Deweloperzy nie mieli wątpliwości. Budynek eko jest 17% droższy od tradycyjnego, a jego zwrot następuje po około 15 latach. To zależność proporcji między zainwestowanymi materiałami a oczekiwaniami odnośnie zwrotu z inwestycji. Polscy inwestorzy nieufnie podchodzą do kwestii związanych z budownictwem pasywnym. Ciężko im uwierzyć w tak niewielką różnicę cenową. Porównywanie standardów i kosztów budowania w tak różnych krajach jest niemożliwe ze względu na odmienne warunki funkcjonowania firm, normy obowiązujące w budownictwie, ceny materiałów i wreszcie politykę kredytową banków.
Te inwestycje potrzebują często nastu lat kredytu i taka jest nasza regulacja, do 15 lat, do 80% kosztu inwestycji. Myślę, że to są bardzo przyjazne warunki finansowania.
Jaką ofertę Bank Ochrony Środowiska przedstawia przedsiębiorcom, jeżeli chodzi o zielone technologie?
Jednym z takich produktów jest kredyt na przedsięwzięcia energooszczędne, czyli wszystkie te działania, które pozwolą zaoszczędzić zużycie energii elektrycznej i tą zaoszczędzoną kwotę przeznaczać na spłatę kredytu.
Czy przedsiębiorcy są coraz bardziej zainteresowani korzystaniem z usług banku w obrębie zielonych technologii?
Jesteśmy w takim momencie rynku, że przedsiębiorcy czekają też na ustawę o efektywności energetycznej, która ma wprowadzić między innymi mechanizm białych certyfikatów, a więc dodatkowych bonusów, nazwijmy to, dla tych, którzy będą działali w kierunku energoefektywności. Stąd taki moment chyba zatrzymania na rynku, bo dopóki ustawa nie nabierze ostatecznego kształtu, to każdy czeka, jak ona będzie wyglądała i na co ma szansę.
Jedni od banków oczekują wsparcia finansowego, inni w bankach pracują. Instytucje finansowe również potrafią zadbać o swoich pracowników i stawiają na zielone budownictwo. Deutsche Bank w Warszawie otrzymał złoty certyfikat LEED, gdyż spełnia najwyższe wymagania w zakresie ekologicznych rozwiązań zastosowanych w budynku. Pracownicy banku wiedzą, że budownictwo certyfikowane to nic innego jak jakość, reputacja i opłacalność.
Musimy podążać tym kierunkiem, musimy myśleć o naszym środowisku. To jest pierwsza, budowanie świadomości. Druga, oczywiście oszczędzamy emisję CO2, oszczędzamy wodę i edukujemy, co myślę, że na tym etapie, kiedy wszystko się rozpoczyna w naszym kraju i ta świadomość zieloności, ekologii dopiero wzrasta, ja myślę, że bardzo ważna jest edukacja.
Jakie warunki trzeba spełnić, żeby zbudować zielony budynek, w którym można pracować?
Pomysł, pasja, no i dobry projekt, który później będzie łatwiej już zrealizować, a także zgromadzić odpowiednie dokumenty w celu udowodnienia, że to, co zrobiliśmy, to jest naprawdę zgodne ze wszystkimi zielonymi zasadami.
Najważniejszym celem zielonego budownictwa jest oszczędność i minimalizacja kosztów wynikających z obniżenia energochłonności eksploatacyjnej budynków. Jeżeli inwestor decyduje się na ekobudynek, musi zwrócić uwagę na następujące czynniki: lokalizację, jego kształt, a także usytuowanie pomieszczeń w zależności od ich funkcji i czasu użytkowania, dzięki czemu może rozplanować strukturę wykorzystania energii słonecznej. Należy pamiętać, że ekobudynek to samo zdrowie dla jego użytkowników.
Naturalne światło słoneczne, oświetlenie stanowisk pracy, kontrola temperatury oraz stosowanie bezpiecznych materiałów budowlanych to lepsza kondycja pracowników, a co za tym idzie, większa wydajność firmy. Zielony to kolor nadziei, przynosi ukojenie i zachęca do wysiłku umysłowego. Zielone budownictwo na piedestale stawia naturę i człowieka. Stąd też nowego znaczenia nabiera zmodyfikowana wersja starego porzekadła. Szanuj pracownika swego, bo możesz mieć niewydajnego. Agnieszka Molenda, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.